Ale tak śmiało. Jak, czy, czy potrafisz tak śmiało na parkiecie na przykład? Koncydencji.
Słyszała pani kiedyś pterodaktyla? Pterodaktyla. No nie.
Ej, ej, czekaj! Poczekaj, Ale pierdolnij, bo zaraz pani przyjdzie! Ej, zaraz pani przyjdzie! Dzialus!
To ty już kręcisz?
No dawaj, bo pani przyjdzie zaraz. No pierdalaj!
Nie takie zaraz.
Tak, Kuba, Kuba, dobry Kuba.
Ale tu siwo, kurwa.
Brud!
No tak, odsuń się!
Trzy, dwa, jeden! Idealnie! Idealnie, kurwa!
W kościele.
Graj zagraj coś poważniejszego, bo to zaraz ktoś wejdzie i powie, że
Dobrze, ale potem jeżeli jadą refleksję tutaj rano, bo jest to refleksja na pewno, tak? Natalia, proszę. Natalia, ty też to też możesz.
Co to jest używka?
Do włosów.
Jak używka wpływa na człowieka?
Używka? Uzależnienia od papierosów, od narkotyków.
A jak one wpływają na człowieka?
Źle.
A jakich używek ty próbowałeś?
Marihuana. Nie, paliłem przecież.
A kawę i herbatę też, czy takich lekkich to nie?
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Czemu?
No tak ogólnie.
No co no, woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dobrze.
Chema, na, najczęściej to chema mnie interesuje. Nie podoba mi się.
A ja się pytam, co pana najbardziej denerwuje, nie interesuje?
Mnie mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?
Ja pierdolę! O chuj! Ja pierdolę! O kurwa, ja wysiadam! Ja cię w chuj jebie! Kurwa, normalnie myślałem, kurwa!
Czy ty wiesz, kto to jest Usain Bolt?
O, wiem, kto to jest. I go lubię, bo cały czas patrzę, oglądam go, jak na olimpiadzie biega albo na mistrzostwo.
Powiem...
Co się działo z Górnikiem, że nie mógł ostatnio wygrać?
No, myślę, że mieliśmy źle pasy, po prostu nam nie wychodziło i tyle, ale dobrze, że, że to jest poza nami.
Co się stanie z tym kogutem?
E, będę go zjadł. Myślę, że go sam gotuję, tak po afrykańsku i będę go, będę go zjadł.
Ej, gdzie idziesz? Co? Gdzie idziesz?
Do dupy!
Co?
Proszę Państwa, teraz będzie film o dwóch takich, co wyrzucają wersalkę. Całkiem dobrą jeszcze, no po małym przebiegu, trzydziestoletnia co prawda ta wersalka, ale mogłaby jeszcze służyć parę lat. Parę lat mogłaby jeszcze służyć, no i, i zobaczymy.
Nie, rozkręcimy ją.
Nie, rozkręcą jednak.
Bo no bo przecież jak odbije i okno wypierdzieli?
Pierdzieli okno.
Musieliby my bardzo szybko, a nie, na auto nie.
Nie, no na.
Nie.
Ja, ja opowiadał od razu, żeby się kieszką rozbić. Bo się wam zaklinowało teraz. Dobro, a ziobro. Państwa o dwóch takich. Proszę Państwa, ponownie o dwóch takich, co porządną trzydziestoletnią wersalkę wyrzucają.
Powiedziałem. Powiedziałem. Kurwa, my to źle. No i to jest właśnie efekt.
Zaraz zaczniemy naszą wędrówkę rurą, która prowadzi do oczyszczalni ścieków.
Yy.
Też nie ją widać.
Będziemy przechodzić przez ścieki, ale nie będziemy w oczyszczalni.
Bez komentarza. Nagrywam. Ja się trochę cykam. <laughs> Dobra, Dzianie, i tak idziemy, dawaj dalej.
Nie, ja wracam.
Czego?
No wracam, bo się trochę cykam.
Kurde, szkoda.
Wejdź. Kurwa, wracam. Tamtą bym poszedł.
Ale tam?
Nie nagrywasz.
Na, tam co byliśmy?
Chyba nie nagrywasz.
Nagrywam.
Bez komentarza.
Przecież... Patrzcie, ile my przeszliśmy tam. Nie chce mi się.
Gdzie mój rower jest? Gdzie mój rower zabierasz?
No to ja tylko na chwilę do sklepu.
Nie bierz mi roweru.
Dobra, tam na, na piętnaście minut tam uspokój się.
Proszę cię, nie, Rysiek, nie bierz mi roweru. Bo mi jest potrzebny, ja też muszę do sklepu jechać.
Aj tam, tam.
No gdzie ty?
Chwila i zaraz wrócę.
Gdzie ty uciekasz z tym rowerem, no?
Zaraz przyjadę.
Oddaj mi rower! Proszę cię, nie zabieraj mi roweru!
Ja tam, dobra.
Oddaj mi rower!
Będę za piętnaście minut.
Ryszard, ty draniu!
Za piętnaście minut
Oddaj rower! Ja nie, ja się boję, bo mi stracisz.
przyjadę niedługo.
Dawaj mi rower! Oddaj! Rysiek, oddaj!
Dobra tam.
Oddaj rower! Oddaj! Nie zabieraj mi! Ryszard, wróć się! Proszę cię, wróć się do... Ja nie mam siły się skrzyczeć!
Kurwa, nie posiony, maj! A, ja poś, kurwa, kurwa, ziorka siana, on tu jeździ, no ja pierdolę. Taki rozum jak matka, kurwa mać. Co ja mu?
Ja kiedyś to byłem do niej. O, cześć! O, co? O kurwa! O. O. Ach. Kurwa. Matko boska. O!
Ja, ja w życiu nigdy nie spadł do tej wody.
Syna jedzie na sankach, a ja mówię, to moja koleżanka, to ty w rapie jestem z góry. Nie, ona mówi, że takie chmury, wyjebiste, wykurwiste, a ja tych chmur się nie boję, bo ja w rapie twardo stoję, ja jestem wyjebany, jestem wykurwisty w rapie, nie ma na mi listy, ja jestem stary Tomaszowy raper i chuj. A co ty myślisz, frajerze, że ty jedziesz na rowerze, ja cię zaraz walę, ja cię na glebę, ja ci przyjebę, bo jestem cwany, rap jest wyjebany.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu ten...
Nie weszłeś. Nie weszłeś.
Dlaczegoś to urwał? Gnoju jeden ty!
Jestem hardcorem.
Ty pojebany człowieku!
Jestem kaskaderem. Robię w Hollywoodzie. Mam na to certyfikaty cztery.
Nie wszedł.
Wszedłem.
Kurwa, bomba! Siema Heniu, dobry mudzin.
Z Afryka.
Z Afryka. Kurwa,
Kurwa, zajebałem się, a jak?
Zajebałem się, a jak?
Potrzebny pani telewizor?
Nie, dziękuję.
To proszę znosić.
Proszę?
Proszę znosić, jak pani niepotrzebny.
Ale co mam znosić?
Telewizor.
Nie, ja nie chcę telewizora.
Ale ja chcę.
Ale ja panu i tak nie dam.
Dlatego się pytam.
A bo my tu nie mamy telewizora.
A co pani ma?
A nic.
Coś taniego?
Proszę?
Coś taniego?
Nic.
A co może mi pani zaoferować?
Nic.
Nic zupełnie?
Nic zupełnie.
Jakiś obiad?
Nie, ja jestem po podła kobieta.
Podła kobieta?
Podła.
Czyli jaka?
No niedobra.
A ja lubię takie.
No to przykro mi, ale ja nie lubię obcych. <laughs>
To się zapoznamy, za dwa dni przyjdę.
Dobra.
Dobra. To pod którym ja numer pani operuje numerem?
No tu gdzie pan zadzwonił.
Pod szóstką.
Ja nie pamiętam.
Trójeczkę. No dobrze.
Czy coś jeszcze?
Ale może pani powiedzieć, która godzina?
Nie, nie proszę pana, bo ja jestem szczęśliwa i nie mierzę czasu. Nie mam zegarka.
A ciepłą wodę pani ma?
Nie.
A, ja lubię zimną.
A my tutaj jak Eskimosy żyjemy. Nie mam czasu, do widzenia.
Do widzenia.
Jest pan w telewizji Młodzież. Od ilu lat pan pracuje w ten sposób?
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A tu sobie dorabiam do renty, bo cienka renta.
Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba postępować.
No jak saper raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
Tu przepraszamy, musi pan zejść.
To ja to... Tu powinni zblokować, nie powinni. Kurwa, wielka straż, kurwa. Za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty. Kurwy jebane. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piździec, połowę policji i tu straż miejską wyjebał. Oni sobie tylko, kurwa... Co? Dobra, teraz kurwa pierdoli mi jak wywiad udzielam. <laughs> No i co dalej powiem, kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? pięćset złotych renty za trzydzieści pięć lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzą, nie? No.
A to, a ile pan zarabia w takiej pracy?
No w takiej pracy co mi daje? trzy złote na godzinę. To jest śmiech też na sali. A to kurwa dykty ciężkie, kurwa obijają to i...
Śmiech na sali, nie?
Dobra.
Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście.
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie, nie chcę ten.
A kto prowadził wóz?
Chorąży, bo powiedział tak, ja mówię...
A z jakiej racji kurwa daje się wóz? Ile razy tłumaczyłem?
Ja powiedziałem, że...
Jest kierowcą kurwa ty i żaden chuj nie ma bez mojej wiedzy dostawać.
Panie chorąży, ja powiedziałem tak, to pan chorąży mi nie kazał nik, nik, nikomu dawać, a on mnie wywalił.
Jakim prawem kurwa wydawałeś?
No, no.
Jak się wywalił? To trzeba było kurwa wziąć i przylecieć do mnie się nigdzie nie ruszać. Jakim kurwa, zobacz co narobiłeś? Wóz konserwacji kurwa, zobacz co narobiłeś.
Andrzeju?
Pochuja się rwiesz kurwa nie twoje.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy, wymie...
Na pewno już nie wyklepiesz kurwa nie zrobisz.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie. Spokojnie.
Takiego błotnika już nie dostanę.
No to kupimy spraya i będziemy malować.
Tak, spraja, czemu się kurwa rwiecie, co nie wasze? I żaden żołnierz kurwa nie siedzi za was, nie dowodzi. I kurwa powiedziałem, że nie ma. Tłumaczyłem tysiąc razy.
Ale, ale.
To kurwa człowiek dba bardziej jako żonę kurwa ten sprzęt, a kurwa przyjdzie on tego. Kurwa mać tłumaczę! Jest kierowca ten i ten! Żaden kurwa nie jeździ! Jakim prawem kurwa tyle razy wam tłumaczyłem?
Bo nie wytrzymam zaraz! Coś zrobił z tą maszynką!
Ja nic! Sam popsułeś, bo przewróciłaś na inną stronę.
Na pizdę twoją, ty kurwa baranie ty!
Tak, a jak ty ją naprawiałeś, to tak było.
No tata, znów nie działa to wideo.
Znowu się zepsuło?
No!
Pokaż!
No tu!
Kurwa, w mordę jebane znowu. Co się stało?
No nic nie
Jeszcze nowe wideo na gwarancji. Znowu nie chodzi? Kurwa! Może płyty nie ma? No jest płyta, kurwa, jest włożona płyta, w mordę jebane. Wszystko się zacina, kurwa. Wszystko się zacina, kurwa. Ja to naprawię, mordę jebane. Kurwa. Ja to naprawię, kurwa. Naprawię to, kurwa. Ja pierdolę. Teraz zobaczymy. Kurwa. A ten pilot. Teraz będzie łączył. Też nie działa. Chuj, kurwa. Kupimy nowe.
Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko. <laughs> Na bolidzie może z bliska zobaczycie jego stan techniczny. Zajebisty kurwa. Sprzedaż kurwa, dzwońcie pod zero siedemset, py pytacie o, pytajcie o bolida. Kurwa, szybkę, że oplułasz. No proszę państwa, same Shimanochy, nie?
No.
Kur, kurwa, stan idealny. Dobra, lakierek nowy, kurwa, i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo. Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Ej, kurwa, ta kierownica się skrzywiła. Ej, kierownica się skrzywiła.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Nie, kurwa, trzeba to. Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli. Ała! Ała, kurwa! Ała! Ała!
O kurwa!
Ała!
Co ty żeś odjebał?
Kurwa!
<laughs> Po, po.